Technikum Leśne w Miliczu to szkoła, której organem prowadzącym jest Ministerstwo Klimatu i Środowiska. A co za tym idzie, ściśle współpracujemy z Lasami Państwowymi, reprezentowanymi przez Nadleśnictwo Milicz. Współdziałanie to pozwala nam na zapewnienie uczniom pełnego zakresu praktycznej nauki zawodu leśnika w ramach zajęć praktycznych i praktyk zawodowych. Dzięki temu uczniowie pod okiem nauczycieli i pracowników nadleśnictwa poznają cały przekrój prac związanych z gospodarką leśną. Od prac szkółkarskich, przez odnowienie lasu, prace pomiarowe, po pozyskanie drewna.
Subskrybuj nasz kanał, by być na bieżąco. Zajrzyj na naszego Facebooka i Instagrama oraz odwiedź naszą stronę. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia wkrótce.